Cześć. Chciałabym Ci dzisiaj przedstawić możliwości w Faberlic. Poznaj Faberlic z Karoliną Kraśnik. Poznajmy się bliżej. Jestem Karolina Kraśnik, od dziesięciu lat mieszkam i żyję w Holandii. W Faberlic znalazłam się w dwa tysiące dziewiętnastym roku, w lutym, przez moją koleżankę. Jestem mamą siedmioletniej Klary, z partnerem jestem od, od pięciu lat. szesnastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku bierzemy y, ślub, czyli przygotowania idą pełną parą. Poznajmy teraz więcej informacji na temat Faberlic. W, w dwa tysiące trzecim roku firma weszła na międzynarodowy rynek. Aktualnie przedstawicielstwa otwarte są w siedemnastu krajach na świecie, a towary dostarczane są do czterdziestu dwóch państw. Tak więc Faberlic to nie tylko praca w Polsce, ale także w innych krajach. Jak widzicie, przedstawiałam Wam się wcześniej, mieszkam w Holandii, tak więc do Holandii też paczki są również dostarczane. Za Faberlic stoi pięć milionów osób, które codziennie z radością korzystają z naszych produktów w Europie i w Azji. Firma posiada trzydzieści patentów i wychodzi w ranking top stu największych firm kosmetycznych świata. Dużo osób się pyta, czy produkty z Faberlic testowane są na zwierzętach. Nie, nie są testowane na zwierzętach. Ocena bezpieczeństwa produktów Faberlic przeprowadzana jest metodami in vitro. Nie stosuje się badań na zwierzętach. Kosmet- Faberlic to nie tylko to kosmetyki, to także przyjaźń. Na pierwszym zdjęciu y, jestem razem z moim liderem Natalią. Y, Na drugim zdjęciu jestem z Asią, Izą oraz Dorotą. I na kolejnym zdjęciu jestem również z Natalią. Aktualnie y, bardzo rzadko spotykamy się y, w realu. Większość spotykamy się online. Jeżeli jestem w Polsce, oczywiście spotykamy się w realu. Teraz przedstawię Ci możliwości zarobków Faberlic. Pierwsza y, możliwość zarobku to jest oszczędność, druga dodatkowy dochód, między innymi karta Sodexo, trzecia własny biznes.
Klient. Jakie możliwości ma klient? Klient dostaje dwadzieścia procent zniżki na produkty, prezenty z programu startowego, pro-, możliwość udziału w programie Like Faberlic, siedemdziesiąt procent zniżki na wybrany produkt, program V I P. Od konsultanta do dyrektora. Osoby, które są na stanowisku od konsultanta do dyrektora, otrzymują rabat do dwudziestu sześciu procent, prezenty z programu startowego, udział w programie Like Faberlic, siedemdziesiąt procent zniżki na wybrany produkt, program V I P, wynagrodzenie od trzech do dwudziestu trzech procent, to jest zniżka objętościowa, uwaga, dziewiętnaście razy w roku. Wypłata wynagrodzenia na kartę Sodexo. <clears throat> Partner biznesowy. Partner biznesowy zyskuje to samo co konsultant plus zysk do dwudziestu trzech procent od zaproszonych konsultantów do struktury, bonusy za stabilność oraz bonusy kwalifikacyjne, wycieczki zagraniczne, samochody osobowe. Oj, uciekła mi. E, teraz przedstawię Wam przykłady zarobków Faberlic. Starszy konsultant, który ma dwieście punktów, zarabia około czterdzieści dwa złote i dwadzieścia cztery grosze. Lider, który ma minimum sześćset punktów, sto dziewięćdziesiąt złotych i osiem groszy. Uwaga, wicedyrektor tysiąc pięćset punktów, tutaj zarobek jest około siedemset dziewięćdziesiąt dwa złote. Zarobek dyrektora to jest, y, około dwa tysiące czterysta dwadzieścia osiem złotych i osiemdziesiąt groszy. Jakie są koszty dostawy w Pols-, w Polsce? Y, przy, y, zamówieniach, y, z przedpłatą w złotówkach, czyli przelewamy pieniądze na konto bądź płacimy z konta, to czyli tak, przy zamówieniach do dwustu złotych InPost, paczkomat, kurier osiem złotych, A zamówienia od dwustu do czterystu złotych sześć złotych, zamówienia powyżej czterystu złotych bezpłatnie. Zamówienia za pobraniem jest InPost oraz kurier. Zamówienia do dwustu złotych dwanaście złotych, od dwustu do czterystu złotych dziesięć złotych, powyżej czterystu złotych dostawa jest bezpłatna. Dlaczego warto być w Faberlic? Po pierwsze, kupujesz swoje ulubione produkty dla siebie i dla domu z dodatkowym rabatem. Rozpoczynasz własny biznes bez inwestycji. Cieszysz się swobodą planowania własnego czasu, pracując według dogodnego harmonogramu, bez szefa i stresu. Zdobędziesz niezależność finansową. Zarabiasz z przyjemnością, oferując naprawdę dobre produkty wysokiej jakości. Korzystasz z fachowego wsparcia firmy na każdym etapie rozwoju swojej działalności. Trafiasz do super lidera, który pomoże Ci we wszystkim. Lider, czyli ja. Pomogę Ci na każdym kroku. Nie martw się, nie zostawię Cię po pierwszym złożonym zamówieniu. Co należy zapamiętać? Po pierwsze, rejestracja w Faberlic jest bezpłatna. Po drugie, mamy super produkty. Mamy produkty opatentowane, czyli patent tlenowy, mamy produkty dla domu, mamy wellness, mamy odzież, mamy produkty dla zwierząt, jest chemia gospodarstwa domowego, mamy bardzo dużo produktów. Bezpłatna pomoc lidera na każdym kroku, bezpłatne szkolenia, szeroka gama możliwości zarabiania, bezpłatne szkolenia, czyli szkolenia możesz uzyskać u mnie, u lidera, jak i szkolenia są u osób, które są powyżej. Dziękuję za Twój y, spędzony czas ze mną. Zapraszam bardzo do kontaktu. Możecie się kontaktować ze mną telefonicznie, możecie zadzwonić, możecie napisać na WhatsAppa, możecie napisać es em es a. Pierwszy numer to jest numer holenderski, drugi numer to jest mój numer polski. Poniżej również przesyłam Wam link do rejestracji, gdzie zarejestrujecie się bezpośrednio u mnie. Dziękuję za spędzony czas ze mną.